Cześć, to jest kanał poświęcony korepetycjom z biologii i z chemii, a temat dzisiejszego nagrania to paprotniki. Zanim przejdę do tematu, zachęcam do subskrypcji obu moich kanałów, korepetycje z biologii i korepetycje z chemii. Paprotniki są to lądowe rośliny tkankowe rozmnażające się bezpośrednio przez zarodniki. Wyróżniamy trzy typy paprotników. Są to widłakowe, paprociowe i skrzypowe. U paprotników występuje przewaga sporofitu, ale gametofit zwany przedroślem jest również niezależną rośliną. U paprotników, podobnie jak u mszaków, zapłodnienie odbywa się w obecności wody. Paprotniki nie mają korzenia osiowego, jedynie drobne korzenie przybyszowe. Budowa paprotników. Paprotniki dzielimy na widłaki, paprocie i skrzypy. Sporofit widłaków ma postać płożącej się łodyżki dychotomicznie rozgałęzionej. Przypominam, że dychotomicznie oznacza widlasto rozgałęzionej, czyli tak rozgałęzionej na dwie części. O tym dokładnie mówiłam w przypadku omawiania teorii telomowej. Ta dychotomicznie rozgałęziona łodyżka pokryta jest drobnymi listkami. Listki mają postać mikrofili. Mikrofile są to drobne blaszki z pojedynczym nierozgałęzionym nerwem, które wyglądają w ten sposób. Czyli tutaj mamy mikrofil, jest to ten listek z jednym pojedynczym nierozgałęzionym nerwem, czyli z jedną pojedynczą wiązką przewodzącą. U widłaków występują korzenie przybyszowe, które są małe i niepozorne. Zarodnie, czyli sporangia widłaków, występują na górnej powierzchni sporofili. Sporofile są to specjalne liście zarodnionośne, które wyglądają w ten sposób. Liście te zebrane są na końcach wzniesionych pędów i tworzą kłosy zarodnionośne, czyli strobile. Pojedynczy sporofil wygląda w ten sposób, czyli mamy ten liść zarodnionośny, na którym znajduje się zarodnia. Nazwę widłaki możesz skojarzyć z tym, że ich łodyżka jest dychotomicznie rozgałęziona. Dychotomicznie, czyli widlasto, stąd też nazwa widłaki. Zwróć tutaj uwagę na to, że strobile są to tak zwane kłosy zarodnionośne, natomiast sporofile są to liście zarodnionośne. Czyli pojedynczy sporofil ma na swojej powierzchni zarodnię, natomiast ileś sporofili tworzy strobile, czyli kłosy zarodnionośne. Wyróżniamy widłaki jednako i różnozarodnikowe. Gametofit widłaków, inaczej przedrośle albo splątek, jest to przedrośle takie jak u wszystkich paprotników, które jest niepozorne i często bezzieleniowe. To przedrośle wymaga do prawidłowego rozwoju obecności grzyba mikoryzowego.
W Polsce występuje siedem gatunków widłaków i wszystkie są chronione. Do kiełkowania potrzebna jest tutaj symbioza z grzybem, czyli to, o czym mówiłam przed chwilą, że jeżeli mamy przedrośle, no to tutaj potrzebny jest grzyb mikoryzowy. Widłaki są to niewielkie rośliny zielne o płożących się łodygach i drobnych łuskowatych liściach. Pędy widłaków są zielone przez cały rok. Łodygi i korzenie tych roślin są widlasto rozgałęzione. Na szczytach pędów występują kłosy zarodnionośne, czyli strobile. Proces kiełkowania zarodników trwa nawet sześć siedem lat i odbywa się tylko w obecności określonych gatunków grzybów. Wyróżniamy widłaki jednakozarodnikowe, czyli takie, które mają jednakowe zarodniki, oraz różnozarodnikowe, czyli takie, które mają różne zarodniki. Do jednakozarodnikowych zaliczamy widłaka goździstego, natomiast do różnozarodnikowych widliczkę i poryblin jeziorny. Druga grupa to paprocie. Wszystkie paprocie są jednakozarodnikowe. U paproci występują makrofile. Makrofile są to liście o unerwieniu pierzastym. Dodatkowo u paproci sporofile, czyli liście zarodnionośne, nie tworzą strobili, czyli nie tworzą kłosów zarodnionośnych. Paprociowe są zbudowane w następujący sposób. Sporofit tworzy tutaj łodyga niezdolna do przyrostu na grubość. Występują liście o charakterze makrofili z blaszką podzieloną pierzasto, czyli z tą nerwacją pierzastą. Łodyga jest podziemnym kłączem, z którego niemal na całej długości wyrastają drobne korzenie przybyszowe. Liście paprociowe wyrastają na końcu łodygi, tworząc pióropusz. Młode liście zwinięte są w charakterystyczny sposób i jest to zwinięcie pastorałkowate, czyli one są zwinięte pastorałkowato. Sporofile, czyli liście zarodnionośne, nigdy nie tworzą kłosów zarodnionośnych, czyli strobili, ale czasem są nieco inne niż trofofile. Trofofile są to te liście odżywcze, czyli te, które biorą udział w fotosyntezie. Ogólnie wyróżniamy dwa typy liści, są to sporofile, czyli liście zarodnionośne, oraz trofofile, czyli liście odżywcze albo wegetatywne. U paproci brak jest wyraźnego podziału na trofofile i sporofile, dlatego że trofofile normalnie są to liście wegetatywne, inaczej odżywcze, a sporofile są to liście zarodnionośne. Natomiast możesz zauważyć, jeżeli obejrzysz dokładnie paproć zwyczajną, że te kubki zarodni, one się znajdują na trofofilach także. Więc tutaj nie ma takiego wyraźnego podziału, jak to miało miejsce u innych paprotników. Oczywiście w kubkach zarodni znajdują się zarodniki, z których kiełkuje przedrośle, które jest sercowate i jednopienne.
Przedrośle, czyli gametofit paproci jest zielony. U paproci ma on postać cienkiego, płaskiego serca, czyli gametofit wygląda w ten sposób. On jest przyczepiony do podłoża chwytnikami. Z reguły ten gametofit jest jednopienny. Po zapłodnieniu i wytworzeniu nowego, samodzielnego sporofitu gametofit zamiera. Zarodnie paproci skupione są na spodniej stronie liścia w tak zwanych kubkach zarodni i chronione są osłonką, czyli zawijką. Ścianki zarodni mogą mieć specjalny podłużny pierścień komórek, czyli tak zwany mechanizm otwierający. Jest to ten pierścień komórek, który wygląda w ten sposób. Tutaj mamy komórki pierścienia, tutaj jest zarodnia, w której znajdują się zarodniki i ten mechanizm otwierający powoduje otworzenie zarodni, bądź też nie, zależnie od warunków otoczenia. Zawijka osłania kubki zarodni, czyli ten zbiór zarodni na spodniej stronie liścia. Paprocie takie jak salwinia pływająca mają dwa rodzaje liści, o tym będę mówić dokładnie później. Na tym rysunku pokażę Ci, jak to wygląda mniej więcej schematycznie. Mamy tutaj eliptyczne liście pływające. Tutaj pod spodem są sporokarpia, czyli odpowiedniki zawijki u paproci oraz liście podwodne i tutaj mamy kłącze. Przekrój przez łodygę paproci wygląda następująco. Mamy tutaj skórkę i wiązki przewodzące, łyko i drewno. Sporofit składa się z następujących elementów. Tutaj są łodygi, tutaj mamy młode liście, które są pastorałkowato zwinięte. Tutaj od spodu są korzenie przybyszowe i tutaj kłącza. Pastorałkowate zwinięcie liści wygląda w ten sposób, czyli mamy taką pastorałkę. Paprocie ogólnie dominowały w karbonie, natomiast teraz też rosną w wielu lasach. W budowie sporofitu paproci możemy wyróżnić trzy zasadnicze elementy. Jest to po pierwsze podziemna łodyga w postaci kłącza. Kłącze zawsze gromadzi materiały zapasowe. Drugi element to korzenie przybyszowe, które wyrastają z łodygi. Oraz trzeci element to liście o dużej powierzchni asymilacyjnej. Przy czym pamiętaj, że młode liście są pastorałkowato zwinięte i dodatkowo okryte są drobnymi łuskami chroniącymi przed wysychaniem. Dojrzałe liście dzielimy ogólnie na trofofile, które pełnią funkcję odżywczą i są zawsze zielone, bo przeprowadzają fotosyntezę, czyli pełnią one funkcję asymilacyjną, oraz sporofile, czyli liście zarodnionośne, które pełnią funkcję rozrodczą, biorą udział w rozmnażaniu bezpłciowym, czyli wegetatywnym.
Ten podział na trofofile i sporofile nie jest tak wyraźny u paproci, ponieważ tutaj na liściach zielonych na spodniej ich stronie mamy kubki zarodni, czyli te zbiory zarodni, które są osłonięte zawijką. Kubki zarodni są to zbiory zarodni. Pojedyncza zarodnia zbudowana jest z komórek pierścienia, tutaj są komórki zarodni i na dole jest kolumienka. Tu mamy dojrzały liść paproci, tutaj są młode liście zwinięte w charakterystyczny sposób, tutaj jest kłącze i z niego wyrastają korzenie przybyszowe. Znaną wszystkim paprocią jest narecznica samcza, jest to paproć jednakozarodnikowa. Plemnie paproci to anterydia, rodnie to archegonia. Znaną wszystkim paprocią jest narecznica samcza. Jest to paproć jednakozarodnikowa. Z zarodników, które są jednakowe i haploidalne, wyrasta przedrośle, czyli protalium. U mszaków natomiast występował splątek, czyli protonema. Przedrośle ma kształt sercowaty, występuje na nim plemnia, czyli anterydium i rodnia, czyli archegonium i dochodzi do zapłodnienia. W wyniku zapłodnienia powstaje zygota i z niego wyrasta młody sporofit. Po usamodzielnieniu się sporofitu przedrośle obumiera. Dla porównania u mszaków splątek, czyli protonema, wyglądał w ten sposób, natomiast u paproci przedrośle, czyli protalium, wygląda następująco. Ma ono kształt serca i od spodu są chwytniki. Paprocie pod wieloma względami wykazują podobieństwo do roślin nasiennych. Po pierwsze, korzenie paproci, podobnie jak roślin nasiennych, mają na wierzchołkach czapeczki i zawierają strefę merystematyczną, elongacyjną i strefę dojrzewania. Po drugie, łodyga okryta jest ochronną warstwą epidermy, czyli skórki, i zawiera tkankę przewodzącą i mechaniczną. Po trzecie, w liściach można wyróżnić nerwy, chlorenchymę oraz epidermę ze szparkami. W odróżnieniu od roślin nasiennych, ksylem, czyli drewno, jest to jedna z tkanek przewodzących, składa się tylko z cewek, czyli tracheid. Zarodniki są jednakowe u paprotników jednakozarodnikowych i powstają w zarodniach na dolnej powierzchni liści. Sporofit może żyć przez wiele lat i co rok wytwarza haploidalne zarodniki. Dla porównania u sosny, czyli u nagonasiennych, ten cykl trwa trzy lata. Haploidalne zarodniki paproci są przenoszone przez wiatr i po dostaniu się do wilgotnej gleby kiełkują, tworząc zielone gametofity, czyli przedrośla albo protalia. Paprocie są w Polsce chronione. Salwinia pływająca jest to paproć wodna, która jest chroniona, ponieważ jest bardzo rzadką rośliną. Jest to paproć różnozarodnikowa.
Występują u niej dwa rodzaje liści. Po pierwsze są to liście pływające, płaskie, które wyglądają w ten sposób, a po drugie są liście podwodne, nitkowate i przypominają korzenie. Prawdziwe liście zanikły ze względu na środowisko życia. Ten element budowy salwinii pływającej to sporokarpia. Sporokarpium jest to odpowiednik zawijki u paproci lądowych. Zawijka miała chronić kubki zarodni, tak samo sporokarpium ochrania mikrosporangia i makrosporangia. U paproci nie występuje kłos zarodnionośny, czyli strobil. Jest on obecny u widłaków i u skrzypowych. Paprocie jonizują ujemnie powietrze, sprzyja to tworzeniu się korzystnemu mikroklimatu w pomieszczeniach. Ostatnia grupa to skrzypy. Skrzypy są jednakozarodnikowe. Tutaj wyróżniamy dwa rodzaje pędów. U skrzypów są to pędy wiosenne i pędy letnie. Sporofity skrzypowych są obecnie niewielkie, niewielkie to znaczy do dwóch metrów i mają one swoistą budowę. Sporofity składają się z podziemnych kłączy, z których wyrastają łodygi i korzenie przybyszowe. Tutaj mamy kłącze i tutaj jest łodyga, a tutaj korzenie przybyszowe. Niektóre skrzypy mają dwa rodzaje pędów i wyróżniamy tutaj pędy zarodnionośne, czyli pędy wiosenne oraz pędy asymilacyjne, czyli letnie albo tak zwane wegetacyjne. Pędy wiosenne wyglądają w ten sposób. Tutaj na szczycie jest kłos zarodnionośny. Są one brunatne, bez odgałęzień bocznych, natomiast na szczycie występuje ten kłos podobny do szyszki, który jest utworzony przez sporofile, czyli liście zarodnionośne. Drugi rodzaj pędu to pęd letni, czyli asymilacyjny. Jest to taki normalny, w cudzysłowie, zielony i rozgałęziony pęd skrzypu. I w przypadku tego pędu występuje małe, płatowate przedrośle, które jest dwupienne. Tu kolejna rycina z pędem wiosennym i pędem letnim. Pęd wiosenny, czyli bezzieleniowy, który pełni funkcje wegetatywne. Tutaj mamy na górze strobil, czyli kłos zarodnionośny, który jest zbudowany z liści zarodnionośnych, czyli sporofili. Tutaj mamy kłącze, tutaj mamy łodygę i tu jest pochewka liściowa, węzeł, a tutaj międzywęźle. Międzywęźle znajduje się pomiędzy węzłami i pochewką liściową. Kłos zarodnionośny, czyli strobil, zbudowany jest z pojedynczych liści zarodnionośnych, czyli sporofili. Pojedynczy list zarodnionośny wygląda w ten sposób. Tutaj mamy trzonek, inaczej trzoneczek, tutaj jest tarczka, a tutaj wokół są zarodnie. W zarodni znajdują się zarodniki. W zarodni znajdują się sprężyce. Te sprężyce biorą udział w wysypywaniu zarodników. I jeżeli te sprężyce są tak bardziej zamknięte, to wygląda to jak taka bombka owinięta taśmą.
Pęd letni, czyli zieleniowy, pełni funkcję asymilacyjną i tutaj mamy liście, które są osadzone wokół, czyli mamy wokół łodygi, mamy osadzone liście. Charakterystyczną cechą skrzypów jest to, że kłącza i łodygi są segmentowane, podzielone na odcinki tworzące węzły i międzywęźla. Czyli to, o czym mówiłam tutaj. Mamy węzły, międzywęźla, tutaj mamy pochewki liściowe i tutaj z tego wyrastają liście, czyli jest taka charakterystyczna budowa, że tutaj te liście są, tu ich nie ma, tutaj znowu są, znowu ich nie ma i powstają takie segmenty. W węzłach wyrastają łuskowate liście zrośnięte w pochewkę, plus do tego boczne odgałęzienia pędu. To daje skrzypom wygląd takiej choinki. Ponieważ u skrzypów doszło do redukcji liści, dlatego fotosyntezę przeprowadzają zielone łodygi. W środku pędów występują liczne kanały powietrzne, dodatkowo wzmocnione pasmami tkanki wzmacniającej o ścianach komórek nasyconych krzemionką, czyli tlenkiem krzemu. To zapewnia sztywność i daje takie charakterystyczne skrzypienie, stąd też nazwa skrzypy. Sporofile, czyli liście zarodnionośne, wyraźnie różnią się od zwykłych liści płonnych. U skrzypowych i widłaków liście są zebrane w kłos zarodnionośny, czyli strobil. Pamiętaj, że sporofile są to liście zarodnionośne, trofofile są to liście wegetatywne, inaczej odżywcze. U skrzypowych sporofile mają postać płaskich tarczek, pod którymi jest kilka lub kilkanaście zarodni. Podsumowując, skrzypy mają ściany wysycone krzemionką. U niektórych skrzypów występują pędy wiosenne i pędy letnie. W pędach wiosennych, czyli zarodnionośnych, na samym szczycie znajduje się strobil, natomiast pędy letnie są to te najbardziej widoczne, są to pędy asymilacyjne, które przeprowadzają fotosyntezę. Skrzypy lubią stanowiska, które są przesycone krzemionką. Rosną one w miejscach wilgotnych i cienistych, ale także na wzgórzach i suchych łąkach. Liście skrzypów są łuskowate, osadzone w okółkach, rozszerzonych na łodydze w regularnych odstępach. Okółkowo wyrastają też odgałęzienia boczne, czyli roślina przypomina choinkę. Okółkowo oznacza wokół łodygi. U skrzypów wczesną wiosną może powstać pęd wiosenny, na którego szczycie jest strobil, czyli kłos zarodnionośny. Wszystkie skrzypy są jednako zarodnikowe, to znaczy ich zarodniki są takie same. Funkcje asymilacyjne pełni łodyga skrzypu ze względu na to, że liście są silnie zredukowane. W dziejach Ziemi pojawiały się skrzypy, które były dużo większe od tych znanych obecnie. Wymarłe skrzypy to kalamity i one osiągały dużo większe rozmiary.
Cykle rozwojowe paprotników. U mszaków i paprotników do zapłodnienia dochodzi w obecności wody. U paprotników występują trzy podstawowe modele cykli rozwojowych. Po pierwsze są to rośliny jednakozarodnikowe. U nich z zarodników powstają jednopienne gametofity i to występuje u widłakowych i paprociowych. Jednopienne gametofity oznacza to tyle, że i rodnie, i plemnie znajdują się na jednym osobniku. Druga grupa to jednakozarodnikowe, u których z zarodników powstają dwupienne gametofity. Ta sytuacja ma miejsce u skrzypowych. Dwupienne gametofity oznacza to tyle, że mamy osobniki oddzielnie męskie i oddzielnie żeńskie, czyli te, które mają rodnie, są oddzielnie i te, które mają plemnie, też są oddzielnie. W pierwszym i drugim przypadku, nawet jeżeli występują różne rodzaje gametofitów, bo te gametofity mogą być jednopienne albo dwupienne, to jednak zarodniki zawsze wyglądają tak samo. Trzecia grupa to rośliny różnozarodnikowe, które wytwarzają makrospory, z których wyrasta przedrośle żeńskie, oraz mikrospory, z których wyrasta przedrośle męskie. Chodzi tutaj o to, że mamy dwa rodzaje sporów, czyli zarodników, są to makrospory i mikrospory. Z makrosporów wyrastają gametofity żeńskie, czyli przedrośle żeńskie, które ma rodnie. Z mikrosporów wyrastają gametofity męskie, czyli przedrośle męskie, które mają plemnie. Paprocie i skrzypy są zawsze jednakozarodnikowe, natomiast widłaki mogą być jednakozarodnikowe albo różnozarodnikowe. W zarodniach widłaków jednakozarodnikowych ustawionych na liściach zarodnionośnych tworzących kłos zarodnionośny, czyli strobil, powstają po mejozie identyczne zarodniki. Czyli mamy mikrosporofile, są to liście zarodnionośne, na których znajdują się mikrosporangia, czyli zarodnie, i w nich są mikrospory, czyli zarodniki. Przedrośla widłaków jednakozarodnikowych są jednopienne, czyli obupłciowe. Po zapłodnieniu z udziałem wody powstaje zygota i z niej wyrasta rozgałęziona łodyżka sporofitu. U współczesnych widłaków cały cykl może trwać nawet dwadzieścia pięć lat. Druga grupa to widłaki różnozarodnikowe i zaliczamy tutaj porybliny, na przykład poryblin jeziorny. U widłaków różnozarodnikowych występują dwa rodzaje zarodników. Starsze, zewnętrzne liście mają u nasady zarodnie tak zwane makrosporangia, w których znajdują się duże makrospory. U młodszych liści zlokalizowanych bardziej wewnątrz znajdują się mikrosporangia, które mają małe mikrospory. Po rozpadzie zarodni uwolnione zarodniki wytwarzają przedrośla i z makrospor wyrasta przedrośle żeńskie tworzące kilka rodni z pojedynczymi komórkami jajowymi, natomiast z mikrospor wyrasta przedrośle męskie, które tworzy jedną plemnię, a w niej plemniki.
Skrzypy i paprocie są wszystkie jednakozarodnikowe. W przypadku skrzypów ich zarodniki powstają w drobnych zarodniach pod tarczowatymi sporofilami. Zaopatrzone są one w cztery sprężyste taśmy, czyli sprężyce, które ułatwiają rozsiewanie zarodników. Mejospory skrzypów, czyli zarodniki, są identyczne, ale wyrastające z nich przedrośla są dwupienne, czyli wyrastają z nich zarówno przedrośla żeńskie, jak i przedrośla męskie. Paprocie są raczej jednakozarodnikowe. Przykładem jest tutaj narecznica samcza. Nie występuje tutaj podział na trofofile i sporofile, czyli te liście zarodnionośne i liście fotosyntetyzujące. Po kilku latach wegetacji sporofitu każdy dojrzały liść ma na spodniej stronie blaszki skupiska, czyli kubki zarodni, osłonięte zawijką. Każda kubka zarodni składa się z kilkunastu zarodni zaopatrzonych w pierścieniowy mechanizm otwierający. Zarodniki są identyczne, wyrastają z nich jednopienne, sercowate przedrośla. Jednopienność polega na tym, że na dolnej stronie przedrośla tworzą się zarówno typowe rodnie z jedną komórką jajową, jak i plemnie produkujące liczne wielowiciowe plemniki. Plemniki przepływają do rodni, dochodzi do zapłodnienia. W wyniku zapłodnienia powstaje wielokomórkowy zarodek odżywiający się kosztem gametofitu, a z tego zarodka następnie powstaje sporofit. Z czasem sporofit staje się samodzielny i wtedy gametofit zanika. Tylko mała grupa paproci jest różnozarodnikowa. Wszystkie paprotniki to rośliny tkankowe. Na koniec krótkie przypomnienie, jeżeli chodzi o widłaki i widłaki. Przypominam, mamy jednakozarodnikowe i różnozarodnikowe. W przypadku widłaków jednakozarodnikowych plemniki mają dwie wici, sporofit ma postać dychotomicznie rozgałęzionych, ulistnionych łodyżek z jedną centralną wiązką przewodzącą. Przypominam, że dychotomicznie to znaczy widełkowato, czyli widlasto rozgałęzionych, czyli na dwa. Widłaki jednakozarodnikowe występują w cieniastych lasach iglastych. W Polsce jest osiem gatunków widłaków. Druga grupa to widłaki różnozarodnikowe i są to widłaki, które mają dwa rodzaje zarodników, czyli mikrospory i makrospory. Z nich wyrastają dwupienne, czyli jednopłciowe gametofity. Plemniki widłaków różnozarodnikowych mają wiele wici. To wszystko, jeżeli chodzi o temat paprotników. Dziękuję Ci za uwagę i zachęcam do subskrypcji tego kanału.